Ktoś tu uczył chyba dwuręki, jak dobrze pamiętam. Ale coś szczerze, będzie mi się bardzo nieprzyjemnie grać tą dwuręką, ale no powiedziałem sobie, że zagram dwuręką, to dwuręką.
Zacznij.
Do roboty.
O, broń dwuręczna, piętnaście sztuk złota. Tylko pytanie brzmi, czy tu nie ma czasem jakiegoś gościa, który, nie wiem, za darmo mnie jakoś poduczy, albo taniej?
Hej.
Ten chyba coś też uczył.
Mógł. E, na pewno.
Owszem, zła...
A, złoto. dziesięć sztuk złota. E, dobra, trzeba zrobić tak zwanego testa, czy on skamuje na coś, czy... Masz tą dyszkę.
Tyle wys...
Tak.
Mogłem. Zacznij.
Mam nadzieję...
<laughs> Gość, co mnie wydymał na dyszkę. Nie ma. Nie ma dymania na dyszkę. Oddawaj. W takim razie wracamy do tego na bramie, bo tu chyba nie ma nikogo takiego, kto za darmo leczy. No nie wiem, czy Jorn w ogóle może leczyć. Nie, nie jestem pewny. No ale dobra, no to wracamy do tamtego, do dwuręki. Cześć. Folkard.
Hej.
Zacznijmy training.
Zacznijmy.
Do roboty.
No dobra, plus pięć. Plus pięć.
Jesteśmy umówieni na
Wymagane złoto piętnaście. Serio, nie mam kasy? Dobra, to cofamy się tutaj do Markusa chyba, tak? Markus on się zwał? Tak, Markus.
Hej, ty.
Czy mogę ci coś sprzedać? Jeszcze nie mam.
Przy...
Nie mam nic. Eee, sklep?
Pokaż.
Okej, co ci tu mogę opierdzielić? Prosty nóż. Trzymaj się. Lekki topór. Zardzewiały topór. Czymś się to różni? Damage'em. Dobra, do widzenia, do widzenia. Lagi też. Zimny aloes. Zapewnia na stałe. What? Zapewnia na stałe plus jeden do każdej odporności. Oż ty w życiu. Ale sztos. Nie wiedziałem, że takie coś tam... Takie coś w ogóle istnieje. Ale na razie tego nie będę klikał. Może miksturami jakieś lepsze wyjdą i to przelicznikowo wyjdzie lepiej. Także przyśpimy się, zregenerujmy H P i manę. I teraz idźmy do tego ziomeczka. Mam trzydzieści golda? Nie, mam dwadzieścia siedem. Dobra, jeszcze trzy, że jeszcze muszę mu coś sprzedać. Trów ci nie sprzedam. A! Pierścień! Ale mnie przycięło. Obrona przed obuchami. Ale mnie tnie. Ale jaja. Nie wiem, czy to widać w sumie. Jak miał z dziesięć F P S-ów.
Pokaż mi.
Dobra, pierdzielmy coś. Jakieś jaja. Nie no, piętnaście H P to daje, to nie ma opcji. Strzałę? Nie. Nóż? Nie. Grzyby też nie. Wino. Odnowa many. siedem, cztery. Dobra, to mi... Ja bym grał postacią, która gra na manie. Trochę inaczej by to wyglądało. Dobra, widzę, że mnie tnie turbo. Dobra, zrobię save i wczytam. Ja to widzę. Nie wiem, czy wy to też to widzicie. Co się stanęło, że nagle się tak dzieje? Jakby nie dałem żadnego slow motion. O, naprawiło się. No i nice. Działa. Witam.
Zacznij.
No to dwuręka znowu. Eee, no i dwuręka. Ile mamy tych punktów w dwurękę? Eee, mamy dwadzieścia pięć procent. Nie wiem, nie, nie pamiętam jak to działa. I to jest największy mój problem. Także teraz myślę, że będziemy, jeżeli się da, to w siłę chyba. Albo w zręczność. Nie no, łuki potrzebują zręczność, tak? Wymagana zręczność dziesięć. To my będziemy szli w siłę, bo topory potrzebują siłę. Okej, czyli teraz będziemy ładować w siłę, o ile się da. E, gdzie był ten Sylvester Stallone? Dobra, witam. Chcę być silniejszy.
Jak przynieść...
Aha. Dobra, dobra, zaraz coś tu trzeba opierdzielić, bo nie mamy kasy. Dobra, coś... No musimy opierdzielić. Musimy. Mam trochę tych punktów, a wypadałoby e, jednak... Dobra, te pergaminy raczej tego nie będę używał, nie ma szans. Pieprzniesz. Skóra szczura. Nie mam pojęcia, czy to się przydaje do czegokolwiek. Wino. dwadzieścia many. Do widzenia. Aloes, nie ruszam tego. Woda. Wi- do widzenia. E, dobra, usmaż... To smażone sprzedajmy. Jeszcze sześć golda. Wino. Wino też opierdzielamy. Grzyby, grzyby nie. Grzyby zostawiamy. E, na pewno chcę... Ile jeszcze dwa golda? Skóra wilka. No nie, tego raczej nie. Rdest polny. Dobra, elegancko. Cześć Sylwester. No i dobra, mamy, mamy plus dziesięć do siły. Zostało nam dziesięć punktów nauki. Ale na razie z tego nie będziemy tutaj jakby kombinować, bo nie mam pojęcia, co ewentualnie mógłbym z tym zrobić. Czy wyjść jakoś w alchemię, czy coś. Dobra, idziemy expić dalej, tylko nie wiem, w którą stronę teraz. E, przed chwilą byliśmy... Z której strony? Aha, z tamtej, gdzie był wodospad, czyli tam. To teraz pójdźmy stamtąd, co zaczęliśmy grę. Czyli to było tędy. No pewnie, tylko napisz jej, czy, czy zaimponowałeś, nie? Pamiętaj. Tak trzeba napisać. Ognista pokrzywa. Może co będzie? Dobra, latają tam jakieś gady. Czy tutaj coś telekina załapie? Co ma to napisała? Oho. To gratulacje. Goblin jagody. Leśna jagoda. Podbiegnijmy. Dobra, podbiegnięte. Czy tutaj są jakieś potwory? Bo ja nie widzę. A, pod piątką. Jest tu coś? Mała kroplica, młody wilk. Okej, czyli idziemy w tą stronę i lejemy wszystkich, co popadnie. Okej. No to dawaj, zobaczmy, czy ta siła i dwuręka coś pomogła. Chodź. Dalej bije po pięć. Także to się nie zmieniło nic.
Pazury. Dobra, tu są krwoplice, młody ścierwojad. Ani cholery nie pamiętam, jak to <laughs> działa. No chodźcie. O, da-, zdam za dwadzieścia. Ciekawe. Zadam za czterdzieści? Również ciekawe. A dlaczego? Jakby dałem taki damage? Czy to jest kwestia, że dałem w siłę, czy w dwurękę? Nie mam pojęcia. E, dam save'a, bo pobiliśmy dwa moby. Na jednego hita i nie zeszło nam za dużo H P. No chodź, ścierwojad, chodź. Nie, to dzik jest. Dobra, to dzik jest. Chodź. Nie, jednak nie idzie. No dobra, to ja tu wskoczę. No w mordę misia, albo jeden, albo drugi. Dobra, dzik idzie, chodź. Co tam? Jest walczone. Dodaliśmy jakieś punkty w ogóle w statystyki. I no, coś się zmieniło. Jakby mamy większy damage. Jest całkiem, całkiem. No dziś wczoraj nie zdążyłem zrende-, zmontować nic. Nie miałem jakby ani ochoty, żeby w ogóle za to zaglądać. I ten. Tak jakoś wyszło. No tak to stara bida, no. Co mogę nowego powiedzieć? A, i znowu chrześ-, z chrześnicą. Powiedzmy, trochę się musiałem bawić. Bluey? Bluey? Bli? Bluey? Taki pies. Czy coś takiego. Dobra. Smoczy korzeń! Co to jest smoczy korzeń? Ja pamiętam, że smoczy korzeń był jakiś koks. Smoczy korzeń. Premia do siły. pięćset golda, czyli siedemdziesiąt pięć. Ale broken. Dobra, mamy smoczy korzeń pierwszy. Zajebiście. Zajebiście, mam pierwszy smoczy korzeń, czyli telekineza oddaję. No, wskoczę tam dzisiaj, czy dzisiaj nie? Niebieski bez, podnoszę, młody ścierwojad. Tu coś jest. Tam jakieś ziomeczki stoją, a nie jestem pewny, czy ja w ogóle jestem w stanie ich pobić. Próbujmy, próbujmy, nie? Na pewno będę rozwijał tą dwurękę, bo to może chodzić o dwurękę. Kurde, jak jest trzech? Serio? A ile, ile oni mają H P? Widać chociaż, czy nie? czterdzieści dwa, pięćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt sześć, co pierdolę. Dwóch czterdzieści dwa. Wrażenie many czterdzieści. Czyli, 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 czyli. Jednemu muszę sprzedać hita. Dobra, spróbuję się z nimi, chociaż wydaje mi się, że to jest złe, co zrobię. E, dobra, nieważne.
Kurde, ale ich, ale ich nakopałem, jak, jak noby! Jakie noby! Nie no, to strzału dużo sobie zrobiłem, jakby to dużo pomogły. No i dobra! Zapisz, nieważne. <laughs> Haha, ale dobry jestem. A, no. Nie no, aż się sam zdziwiłem, aż się sam zdziwiłem. Dobra, tu jest kufer. Co my mamy? Eliksir wzmocnienia zręczności, włókno cięciwy, wytrych, złoto, podstawy kradzieży kieszonkowej. Heh. No proste, że się uczymy. To masz jak złodziej, pamiętajcie. W Gothic dwa. Pięknie ich najebaliśmy. Ale że aż tak? Dobra, czyli zaraz idę się uczyć dalej tej dwuręki, bez kitu. Wszystko się usmażmy. Preferencje gotowania. E, przygotuj posiłek. E, ryba, ocet, szaszłyk. Nie, na razie nic nie będziemy tutaj z tego robić. Dobra, teraz save'ik kolejny. I lecimy, lecimy, bo mam siedemdziesiąt H P. Czy tu coś znajdę? Szukamy telekinezą. A y, Madzia też tak robiłaś jak ja z telekinezą, że biegałaś i jak ci coś znalazło telekinezą, to podnosiłaś? Czy nie, nie robiłaś to w, te, w ten sposób, co ja? Dobra, to jakiś rdest. O kurde. Oj, oj, oj. Dobra, dobra, leży. Myślałem, że mnie położy. Trochę się wystraszyłem, nie powiem. Szczaw królewski! No to dawaj ten szczaw królewski. Zagadałem Madzie, co, co pytałeś? Czy też biegała tak jak ja z telekinezą, zbierając wszystko? No tak jak ja to robię. Dobra, podejdź. Nie? Czemu? Jakby nie, nie, nie wpadłaś na to, czy wolałaś jakiś inny sposób miałaś? Albo nie znałaś tego sposobu? Ja latałem? Światło, wino, ogniste ziele. Podnoszę wszystko. Nic tu nie widzę. Nie wiem, czy tu góra się kończy? Ta góra się kończy. Dobra, wróćmy na dół. Już mamy jeden smoczy korzeń. Nie, ja to klasycznie przejdzie bez ulepszeń. Ale nie, bo oto telekineza to jest zwój. Zobacz. Ja jedynie biegam szybciej. To są ulepszenia. Bo normalnie, no zobacz, przypuśćmy, muszę dobiec do tego drzewa. To trochę zajmuje, nie? A teraz zajmie to sekundę. To są jedynie ulepszenia. Ciemny grzyb. Okej, podnieśmy ten ciemny grzyb. Zjedzmy tak. A w ogóle jak dam speeda. Nie, to nie ma znaczenia, czy dam speeda, czy nie. Żebyśmy się szybciej e, wyleczyli. Okej. Zjedliśmy. Ogniste ziele. No wiem, jedyne co używam to łuk, który pasował kogo mam w pobliżu. A, no to też tak robiłem przed chwilą, żeby zobaczyć, czy ktoś tu w ogóle biega, jeżeli chodzi o przeciwników. Okej, roślina lecznicza. Wiem, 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 wiem o co chodzi. Dajmy trochę zooma dalej. Dobra, spróbujmy się może z topielcem. Jeszcze, że mu nie napieprzę. Ile on ma H P?
siedemdziesiąt w mordę. Dużo. Spróbuję, chociaż wątpię. Obstawiam, że obskoczę w pierdol. Wow! O, serio? Tako? To pielca? Przecież ja magię... O, srebrny naszyjnik. Ja pamiętam jak buława kondinom coś tam. What? Co to jest w ogóle? Jakieś mieszki. Ja tam wjeżdżam. Podobno w kronikach tak jest dużo łatwiejszy, ale co jest dużo łatwiejszy? Mag? Nie no, mag nie był łatwiejszy. Grałem magiem i pa... A to pielec! Dobra. I ja pamiętam... O właśnie, jeżeli... a propos pływania. Ja pamiętam, że miałem ogromny problem, jeżeli chodzi o sterowanie yy, pod wodą. Dobra, chcę wypłynąć. Dobra, chcę stąd wyjść. Coś tu jeszcze jest? Perła. Dobra, podejdźmy tam jeszcze, tylko muszę się wyleczyć. Znaczy, wydaje inaczej, ja widzę ogromną różnicę. Ogromną różnicę gram magiem, a gram teraz pod dwurękę, a to jest praktycznie początek gry. Ogromna różnica jest. Ja, ja pamiętam, jak grałem magiem, to ja dopiero w drugim czy tam trzecim akcie, sezonie, akcie, nie pamiętam jak to się nazywa, dawałem radę komukolwiek z tą buławą zajebaną, co się biło. Straszne to było. W żadnej grze nie ma dobrego pływania oprócz Minecrafta. W rozdziale. O, no to jeszcze lepiej. Próbowałem trafić, nie mogłem trafić. Dobra, chodź tu ryba. Ile masz H P? Obyś był siedemdziesiąt H P, please. siedemdziesiąt H P. Dobra. czterdzieści. <laughs> Ale jazda. Nie, no nie mogę. Bawi mnie to w opór. Że ja daję radę e, grając beka. Wyłów rybę. Nic nie bierze, nic nie bierze, nic nie bierze. Nic nie zostało. Aha. To w porządku. Czy tu ktoś jeszcze jest? Nie pamiętam, czy tu ktoś jest, czy nie ma. Stop, jak się wyleczę. Jak nie będzie, to i tak się wyleczę, żeby... Owca, piętnaście H P, okej. Dobra, będę miał sto? Tak. Owca zjedzony. Idziemy dalej. Telekineza. Tu coś u góry jest może? Nieco pokrzywa. Dwie. Leśna jagoda. Zie o, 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 coś tu jest. Biorę. Znaczy najlepsze jest to, że każdy gra inaczej, nie? Za każdym razem jak oglądasz, przypuśćmy, kogoś innego, jak ktoś gra, możesz jakieś wnioski w swojej grze polepszyć, jakby. Coś ciekawe.
Dobra, niebieski bez, leśna jagoda. Leśna jagoda, pozbierajmy. Ale tu będzie... No widzę, tak jest? No, widzę też, no. Dobra. O, coś tu było. Widziałem, że coś poświetliło. Leśna jagoda. A tu mogę walnąć?
Czym?
A nie mam czym, okej. Tu coś jest? Nie ma. Wytrych. Chciałbym to podnieść. A, da się tak podnieść. Dobra, no to to już jest ułatwienie, bo normalnie to bym nura musiał tam rzucić. Dobra, tam widzę, że jest jakiś potwór. Zapiszmy. No chodź. siedemdziesiąt H P, please. Ej! Dobra. Chodź. Co jest? Co jest? Jakim cudem ja ich tak kładę? Nie rozumiem. Mirt, mirt. Wino. Ja bym to podniósł. Ryba, złoto. Wino, podnoszę. Idziemy dalej. Coś tu jest? Coś tam chodzi. Chodź. Pff. Nie no, tak to możemy grać. Tak to możemy grać. Nie widzę problemu. Coś tu jest? Leśna jagoda. Biorę. Mirt, mirt, pochodnia, wino. Coś jest? Lecznicza? Wezmę. Coś jest? Mirt. Znaczy... Dobra, podniosę to chociaż z niesmakiem. Mnie... Tylko oby się to dało zrobić. Dobra, da się to w ten sposób zrobić, chociaż tyle. Napluj. Mułowy mi mirt. Dobra, podnieśliśmy. Jedyny to jest taki plus, że ja tam nie musiałem nura dać. Także powiedzmy, że okej. Jakbym nie grał w Gothica, to bym nie orientował się, gdzie co jest. Powiedzmy, no to to jest trochę dla mnie ułatwienie. Chociaż nie wiem, gdzie leży jakieś szczawie królewskie i tak dalej, <laughs> nie mam pojęcia. To jedynie co, to mogę tą telekinezą znaleźć. Inaczej, bez podjazdu. O, o. Chrząszcz. Dawaj dziesięć expa. Dawaj dziesięć expa. Ty też dawaj. No i dobra, trzech leży. Dobra, podniosłem jeden. Podniosłem drugi. O, tego trzeciego chyba nie namierzę. No dobra, ciul. Nie będziemy się z jednym mięsem gonić. No dobra, wyczyściliśmy tą stronę. Wiesz co taki Fun Champion w lidze? No zależy dla kogo. <laughs> Zależy dla kogo. Na pewno nie dla osoby, na którą grasz. Dobra, tu jakieś maliny. Dobra, wróćmy na chatę. E, podejdźmy do Markusa na pewno. A w ogóle w tablicy ogłoszeń coś się nowego pojawiło? Pokaż ogłoszenia. List! Niepokojąca bestia!
Dobra, pokaż. Co to jest? Co my mamy nowe? Aha, skórzany mieszek. Goldzik. Srebrny naszyjnik, dwie stówy. Piła. A... Informacja odnośnie kolejnej fali. Jak powiem, kolejnej fali uciekinierów, to chyba u nas. Albyn. Was wszystkich naszych gości z szacunkiem. A, dokładnie, bo w- zrobiliśmy te zadania, które nam kazał. I teraz możemy robić, nie? Tylko, że to... Dobra, rozumiem. No tak, to na pewno jak komuś sprzedasz dwa hity i leży, no to się nie dziwię, że może być wesoło. Okej, niepokojąca bestia, co to jest? Fajnie, że w siedzibach przestrzegają zbliżania się na do pól poza murami wioski. Na jednym z nich pojawia się niepokojąca bestia, zajęła całe pola dla siebie. Zabrania się prac. Ochotnika, który się bestii, przyjmując nagrodę w wysokości stu, stu, stu sztuk złota. stu sztuk złota, okej. No na razie jesteśmy cieciami. Nie oszukujmy się. O, tu można łowić? Da się na, na szybkości? Da się, dobra, czyli będziemy łowić w sumie te ryby na szybkości, myślę. Jeżeli da się to tak zrobić, normalnie by pewnie to zajęło z minutę, dwie albo trzy. Dawaj tą polną bestię, łatwa kasa? Dobra, zaraz, zaraz pójdziemy na tą polną bestię. Zaraz pójdziemy, tylko muszę pomyśleć. Aha, Markus pierw. Sprzedanie itemów. Rozwinięcie dwuręki. I możemy działać. Dobra, tak możemy zrobić. Save'ik. Markus.
Ej, ty!
Cześć Markus, witam.
Pokaż mi.
Okej. Czyli kolejny raz. Co my mamy? Krótki, szeroki miecz. Nie. Buława. Przebicie dwadzieścia dwa. Nie mam tyle siły. To do dupy. Do widzenia. Do widzenia. Co ja mogę tu opierdzielić? Ryba. cztery H P za jeden. Marchew pięć za jeden. Dobra, opierdzielam te ryby. Opierdzielam te ryby. Dobra, tyle. Na razie sobie... Oj, to można okraść go. O, ja pierdzielę, przecież ja mogę być złodziejem już.
Chwila.
Aj. Dobra, zapomniałem, że teraz jesteśmy złodziejami. Także wiecie, z czym to się wiąże. Możemy do każdej postaci chyba, która ma nick, możemy kraść. Zręczności masz za mało. Mi się... A to ja nie pamiętam, jak to tam dokładnie działało. Dobra, zacznijmy trening.
Zacznijmy trening.
Do roboty. Z...
Eee, dwuręka. Dwuręka.
Nie mogę cię już niczego nauczyć. Jesteś za dobry.
Słyszycie? Jestem za dobry.
Czyli mam trzydzieści. Mogę nawet... Aha, on już mnie w ogóle nie może uczyć nic. Okej, jesteśmy wojownikiem. Poziom piąty. Punktów nauki nie mamy nawet. Okej, czyli wszystko w dwurękę poszło. <laughs> Ani w siłę, ani w nic. No i dobra. Eee, czyli jesteśmy teraz potężnymi wojownikami. Na to by wychodziło.